Carragher. Sissoko cofnął się tutaj parę metrów Xabi Alonso, aby Liverpool mógł dalej rozgrywać piłkę, ale to właśnie Hiszpan nie popisał się teraz tym podaniem. Benayoun do środka, Ashton, ładnie tam pokazuje się Scaloni. Świetne zagranie Ashtona, pokazuje Harwood, aby do niego zagrać piłkę, ale jest samobójczy gol dla West Hamu. Pech Carraghera, który pakuje piłkę do własnej siatki.
Szaleństwo na sektorach zajmowanych przez kibiców West Hamu. Samobójczy gol wychowanka Liverpoolu, piłkarza, który gra najrówniej spośród wszystkich zawodników The Reds, no ale tak to się zdarza. No szkoda dla kibiców Liverpoolu, że zdarzyło się to Carragherowi w tak ważnym spotkaniu.
Nie zachowa Liverpool czystego konta, ba, teraz stoi przed szalenie trudną sytuacją odrabiania strat w finale Pucharu Anglii. E, Carragher pakuje piłkę, biegając na to dośrodkowanie, pakuje ją do własnej siatki, ale wszystko, trzeba, Rafał, powiedzieć, zaczęło się od błędu, prostego błędu Xabiego Alonso w środku boiska. Out dla Londyńczyków. Benayoun, Scaloni, przed polem karnym Ashton przed, yy, przedłużył to zagranie do Etheringtona. Etherington wypuszcza piłkę!
dwa zero!
Reina dwa zero, Dean Ashton. Sensacyjny przebieg tego finału w dwudziestej ósmej minucie. Londyńczycy mają już dwa punkty przewagi, dwie bramki.
Coś niesamowitego. Najdroższy piłkarz w historii klubu Dean Ashton podwyższa na dwa do zera. On także miał szansę wyjechać na mundial, ale Eriksson nie dał mu okazji zaprezentowania się. Błąd Reiny, błąd także wcześniej oczywiście obrońców Liverpoolu i tak to się skończyło. Etherington kontra Hyypia. Trochę nie do końca, znaczy długo nie widział tej piłki Reina, a gdy ją zobaczył, nie potrafił odpowiednio ułożyć rąk, by jej nie wypuścić. No i efekt Państwo widzieli.
No, Liverpool gra po raz siódmy na Millennium Stadium, co ciekawe, doznał tutaj dwóch porażek i obu tych porażek z zespołami z Londynu. Teraz z West Ham United też nie idzie najlepiej, ale jest szansa i Djibril Cissé. Wówczas był spalony, teraz spalonego nie było. Kapitalne kilkudziesięciometrowe podanie Stevena Gerrarda i Cissé, który strzelał bramki w poprzednich swoich finałach w barwach Liverpoolu, teraz zdobywa swojego gola. Nie ma żadnych wątpliwości, jeśli chodzi o spalonego. Cissé na czystej pozycji, świetnie złożył się do tego strzału. Wcale to nie była łatwa pozycja. Popatrzmy, Gerrard i Cissé, już tylko jeden do dwóch.
To na pewno najładniejsza z trzech bramek, jakie do tej pory oglądaliśmy na Millennium Stadium. Z powietrza uderzył Cissé. Anglicy w takich sytuacjach mówią back in business. Liverpool wraca do gry. Znowu się liczy. Kontaktowy gol na pewno doda wiary piłkarzom Rafy Beniteza.
No, trochę nerwowo, za szybko rozegrany ten rzut wolny. Wrzuca piłkę Xabi Alonso, Gerrard! dwa do dwóch, już było widać w momencie, kiedy składał się do strzału, że idealnie układa się i że ta piłka na pewno wyląduje w siatce. Wszystko zaczyna się od nowa.
Jak ta siatka wytrzymała, naprawdę trudno zgadnąć. To była bomba, petarda, nie wiem jak to nazwać, atomowe uderzenie Stevena Gerrarda.
Zapracował Crouch, to on ma asystę przy tym golu. Nie miał żadnych szans Shaka Hislop. Wydawało się, że za szybko pospieszyli się z tym rzutem wolnym Liverpoolczycy, ale potem Xabi Alonso, Crouch, no i kapitalne uderzenie Gerrarda. Mamy remis w wielkim finale Pucharu Anglii. Benayoun, bardzo aktywny teraz reprezentant Izraela, Etherington, pojawia się tam Konchesky, Konchesky ma miejsce na dośrodkowanie. Blisko bramki i przerzuca Reinę, trzy dwa prowadzi West Ham United.
Trzy do dwóch.
Paul Konchesky.
On także nie zmieścił się w kadrze Svena Gorana Erikssona. Już to nie w ramionach, w objęciach rezerwowych Sheringhama, Zamory. No i teraz może on trochę nasączyć gardło napojem Alan Pardew. Zaschło w gardle menedżerowi, ale po tym wspaniałym zagraniu obrońcy, który pewnie będzie pytany po tym spotkaniu, czy strzelał, czy dośrodkowywał, to nie ma znaczenia.
Zobaczymy, co odpowie. Zobaczymy, co odpowie. Konchesky centrował, jestem o tym przekonany. Dał się zaskoczyć Reina, który zrobił już krok do przodu, wychodził do centry. Powrót do, na linię zupełnie nieudany. Piłka wpada do siatki. West Ham znów prowadzi w finale Pucharu Anglii. Bramkę, bramka, którą można trochę zapisać też na konto Stevena Gerrarda. To on odpuścił Koncheskiego. Zaczął go gonić zbyt późno i nie zdołał tego dośrodkowania, w nawiasie strzału, yy, zablokować. Przy piłce yy, Liverpool, Riise w pole karne. Nie przejął piłki Sissoko, Gerrard! Coś niesamowitego!
Trzy, coś niesamowitego!
Ależ bramka Stevena Gerrarda!
Wydawało się, że już pogodzeni z porażką Liverpoolczycy, a Gerrard po prostu wygląda w tej chwili na takiego, który na to się zanosiło. Byłem pewien tego, że strzelę, byłem pewien, że zrobi. Popatrzcie, jak ja się nazywam, popatrzcie, kto strzelił tego gola. Kapitan Liverpoolu. Zobaczmy, z ilu metrów uderzał Steven Gerrard.
Za wcześnie, za wcześnie West Ham świętował zdobycie pucharu, bo już chyba o tym myśleli. trzydzieści metrów, może więcej. Niesamowity strzał Stevena Gerrarda.
Nie wychodziły, nie wychodziło kilka poprzednich zagrań kapitanowi Liverpoolu, ale tą bombę, którą posłał do siatki Hislopa, bramkarz West Hamu był bezradny. Ta piłka praktycznie bez rotacji frunęła w powietrzu. No i już wiemy, że mamy remis. Konieczne są rzuty karne. Niesamowite widowisko. Dietmar Hamann kontra Shaka Hislop. Hamann! jeden zero Liverpool.
jeden zero. Oto była gra nerwów. Pozwolił sobie na wiele przy wykonywaniu tego karnego Hamann. Bardzo długo podbiegał do piłki i wyczuł jego intencje Hislop. No ale strzał był na tyle mocny, że Niemiec może cieszyć się z uzyskania prowadzenia dla swojego zespołu.
On to już ma za sobą. A teraz Bobby Zamora broni Reina. Liverpool prowadzi po pierwszej serii karnych.
Specjalista od bronienia jedenastek Pepe Reina za chwilę może zostać bohaterem całego meczu, mimo że popełnił dwa błędy, po których Liverpool stracił gole.
Aż narzucać to porównanie do finału Ligi Mistrzów. Jurek też tam nie miał wszystkich wspaniałych interwencji podczas tego finału, ale, ale już to on wygrał rzuty karne.
Jak to się skończyło? Hyypiä kontra Hislop.
Sami Hyypiä. Ma minę pewniaka, ale gdzieś tam w środku na pewno się w nim gotuje.
Nie ma!
Broni Hislop. Oszaleli teraz ze szczęścia kibice za bramką, na którą strzelane są jedenastki. Dość łatwy strzał. Lekki. Nie za blisko słupka. Hislop rzucił się i, i tę jedenastkę obronił. Teddy Sheringham, wywołany Rafał przez siebie. czterdzieści lat, ponad czterdzieści lat. Sheringham pokonał Reinę.
jeden jeden. Potrzebują tego dopingu piłkarze West Hamu, pokazuje to Sheringham fanom. Jeszcze krzycz, krzycz, krzyczcie głośniej.
Nie wiem, czy te, nie wiem, czy te bramki z karnych są zaliczone, ale jeśli tak, to on jest już najstarszym strzelcem w finale Pucharu Anglii.
Pewnie będą dwie różne statystyki z karnymi.
Teraz zajmuje miejsce Hislop Gerrard.
Gdy pokazuje realizator Hislopa, ja mam od razu w uszach słowa Wdowczyka. On ma dłonie jak szufle, mówił o swoim koledze z Reading.
Gerrard, no on nie mógł zawieść, nie miał prawa zawieść, choć nie tacy w tym najważniejszym momencie pękali, ale nie po to strzela się bramkę z trzydziestu metrów w dziewięćdziesiątej minucie, żeby teraz nie wykorzystać jedenastki. dwa jeden prowadzi Liverpool.
To teraz.
On już Puchar Anglii zdobył w dwa tysiące pierwszym roku. Z Carragherem, Hypią i Hamanem byli w drużynie, która wygrała z West Hamem. Konchesky nie ma.
Broni Reina! Strzelił w środek Paul Konchesky. Reina no nie rzucił się tak mocno, aby tutaj nóg nie zostawić i nie obronić tego strzału. Dwa do jednego po trzech seriach prowadzi Liverpool. Mam swoją teorię, która mówi, że najczęściej w takich sytuacjach nie strzelają karnych piłkarze lewonożni, a w Anglii to by tą, z tą teorią od dziewięćdziesiątego roku nikt nie polemizował od pamiętnej rywalizacji z Niemcami. John Arne Riise.
Wtedy karne nie z karnych nie strzelili Waddle i Pearce w finale Mistrzostw Świata we Włoszech.
Ale on też lewonożny. Reina! Jest środek bramki, ale tak jak trzeba to było zrobić. Przepraszam, Riise oczywiście, nie Reina. I trzy do jednego prowadzi Liverpool. Jeśli Reina teraz obroni rzut karny, a już się trzeba będzie strzelać dalej.
To będzie po balu. Jeśli Reina obroni karnego, to drugie z rzędu prestiżowe trofeum Liverpool będzie zawdzięczał swojemu bramkarzowi.
Anton Ferdinand.
Koniec!
Liverpool zdobywcą Pucharu Anglii. Tak jak Jerzy Dudek rok temu w Stambule, tak teraz Jose Reina bohaterem Liverpoolu.
trzy do jednego w rzutach karnych dla Liverpoolczyków. I teraz najpiękniejszy moment.
O, o, o. Podstawki zdjęte i już w dłoniach Stevena Gerrarda. F C Liverpool zdobywcą Pucharu Anglii dwa tysiące sześć. Możemy powiedzieć, Rafał, że tak, żeby wszystkie kluby angielskie były usatysfakcjonowane, to już tylko brakuje zwycięstwa Ligi w Lidze Mistrzów przez Arsenal.
Chelsea.
Manchester wygrał swoje, Chelsea zdobyła mistrzostwo, Liverpool Puchar Anglii, no i ten Arsenal, który tak zakwalifikował się do eliminacji następnych, następnej Champions League, ale walczy jeszcze o najważniejsze w Europie trofeum.